U nas jest normalnie dzisiaj cały dzień dom wariatów. Sąsiad u góry tak wali głośną muzyką. Już od chyba 3 albo 4 godzin jest tylko łup, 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 nieustannie, nieustannie. A ja wybieram się teraz, bo widzę, że się pogoda znowu psuje, wybieram się teraz na taki średniowieczny festyn, który się u nas tutaj koło kościoła odbywa. Dzisiaj jeszcze do godziny 22 i myślałam, że może po pracy na chwilę z Grześkiem jeszcze pójdę, ale się bardzo zachmurzyło. Nawet nie wiem, czy mnie nawet deszcz po drodze nie złapie. Wzięłam sobie parasol. Jeszcze muszę wejść do sklepu, bo nie mam ziemniaków i chciałam jeszcze kupić kalafiora. No wiecie, warzywek nigdy za dużo teraz u nas. <laughs> Więc jeszcze muszę wejść na szybko do sklepu. Ale to takie chyba 3-4 rzeczy tylko kupię. No i chciałabym troszeczkę z tego festynu Wam pokazać, bo gdy byłam kilka lat temu, to było całkiem fajnie. Można było i biżuterię tam zobaczyć, i takie ciuszki różne, i klapeczki, i ludzie chodzili poprzebierani w strojach, i rycerze tam można było zobaczyć. Nie wiem jak to... Taki fajny, średniowieczny klimat rzeczywiście. Ale nie wiem jak to wygląda w tym roku, no bo to już kilka lat minęło. Za nami, wiecie, ten cały okres pandemii, nie wiem kto przetrwał, kto się tam wystawia, ale zaraz zobaczymy, mam nadzieję, że zobaczymy coś fajnego pod tym kościołem. Ale się wietrzysko zbiera, zobaczcie jakie chmury. No tam w tle to już całkiem czarno.
Echt? Aber ich nicht. Ich sehe mich selber, das ist irritierend. Da kann ich nicht verkaufen, da rede ich mit mir selber, das ist schockierend. Ja, YouTuberin.
<laughs> Ja.
Welchen Kanal?
Aus Polen, also polnische.
Das ist nicht so einfach. Ja, Moritz, schau mal, Mama, ja.
Der Fahrer ist der Letzte, der absperren muss, der kommt gleich.
Achso, dann würde es in die Schnee, genau, das wollen wir nicht.
Mal und dann muss das nochmal getragen werden. Damit das alles hält. Sonst ist das ja nach dem ersten Abwaschen alles weg.
Leider muss ich dir. Teraz taka śmieszna sytuacja przy wyjściu z tego festynu, nie? Tam gościu sprzedaje jakieś tam ciastka, jakieś rzeczy takie słodkie, nie? I mówi do mnie, ja tak przychodzę, on mówi, młoda damo, może pączka, nie? I tak sprzedaje. A ja mówię, nie, proszę pana, jestem na diecie, ja muszę dużo schudnąć. A on mówi, gdzie tam, z czego pani chce schudnąć? Mówi, wewnętrzne dobra, wewnętrzne wartości potrzebują dużo miejsca. <laughs> <laughs> Także, kochani, chyba rzucę post. <laughs> Po niemiecku to było Innere Werte brauchen viel Platz. <laughs> Tak to dokładnie brzmiało w oryginale. Cześć dziewczyny, cześć chłopaki. Bo została mi po raz kolejny zwrócona uwaga, że mam się witać też z chłopakami. Pozdrawiam, a szczególnie Mateusza od miodów, <laughs> który jeżdżąc samochodem, rozwożąc towar, słucha mojego blablania nieraz. <laughs> Także Mateusz, pozdrawiam Cię. Także taki najzimniejszy poranek, naprawdę. I w plecaku mam kurtkę przeciwdeszczową, bo podejrzewam, że złapie mnie deszcz. A nie wiem, czy Wam mówiłam, no właśnie robię kroki. Robię kroki, tak jak codziennie. Grzesiu, mieliśmy opowiedzieć, jak to jest z tą, no, kurde,
Z czym?
no, z maślanką. I zawiesiłam się. Ile, no właśnie opowiedz to.
Aha, no.
Parę miesięcy temu, nie? Mierzyłeś sobie codziennie ciśnienie.
No właśnie, no bo ja może parę miesięcy, nie wiem kiedy, ile to było czasu, ale no z pół roku temu, nie?
I przez jak długo mierzyłeś?
Może i nawet więcej.
Bo ja teraz nie pamiętam.
Mierzyłem co najmniej 3 miesiące.
Miałeś aplikację, nie?
Codziennie aplikację i codziennie mierzyłem ciśnienie.
Właśnie.
Jakiś program oglądałem i wiesz, że o ciśnienie, że to takie, wiesz, złe i tego. Mówię, ciekawe byłem, jakie ja mam ciśnienie. No i powiem Ci szczerze, że Jak tak mniej więcej za każdym razem miałem 130 parę na 90, na zawsze podwyższone.
Mhm.
Za każdym razem podwyższone. Nawet kiedyś mówię, dobrze się czułem, nic takiego, wiesz, jakoś się tego, a chyba miałem 146 na 102 albo coś takiego.
Mhm. Mhm.
Bardzo to jest dość wysokie, nie? Znaczy relatywnie. I ten. No i tak, nie wiem, jakoś tak zostało i później już się wyprowadziliśmy stamtąd, z tego mieszkania, z nie, i ten.
Mhm.
No już tutaj nie mierzyłem, nie?
No, ja nawet tak na to nie zwróciłam uwagi, że Grzesiu już nie mierzy, nie?
No. Mhm.
No i później zaczęłam mu, też nie wiem jak to się stało, zaczęłam mu te maślanki do pracy robić, nie?
No, no.
Codziennie. I te maślanki już robimy, no ze 2 miesiące może robimy.
No, co najmniej, no.
No i tak, no i robimy te maślanki, nie? Ja mu robię tak, czyli maślankę, tam trochę miodu, ziarnka chia, orzechy, zawsze jakiś owoc, miksuję mu to i on sobie bierze to do pracy, bo on ma problem, żeby zjeść rano śniadanie, nie lubi tak śniadań jeść, nie?
Mhm.
No i słuchajcie, ja teraz założyłam taką aplikację dla siebie, bo byłam ciekawa, jak to u mnie wygląda, bo ja mam zawsze znowu za niskie ciśnienie.
No.
No i przy okazji tego, jak ja sobie notuję, a tak nie obracam na siebie kamerki, bo już mi się nie chce. Przy okazji, jak ja sobie notuję, no to Grzesiek mówi, a to ja też mierzę. No i on tak mierzył z 2 tygodnie ze mną i nic nie mówił, nie?
No.
Nic nie ten. No i później jakieś dziwko chapnęliśmy, nie?
No i później, i teraz tak, jak zaczęliśmy sobie mierzyć te ciśnienia, no to ty masz dość niskie ciśnienie, nie?
No, ja mam takie, ja bym musiała poczytać, 190 na ileś, tak?
No. No. 190?
Nie, 90 na ileś, albo 80 parę na 60 parę na, no około setki takie.
Nie. No, no. No, no, no. No, no nie, to znaczy ta pierwsza u ciebie chyba raz tylko przekroczyła setkę?
No.
100, 100, 100, 101, 107, 106 jakoś tak miałaś.
Mhm.
Ta druga jest u ciebie 70 coś?
Nie, 60 coś też mam.
60 coś?
Tak, tak, musiałabym aplikację moją sprawdzić, ale tak.
Mhm. No musisz sprawdzić, ale u mnie jest tak wielka różnica, że ja sam nie wierzyłem.
66, 60. Mhm. Kurczę, zastanawialiśmy się, o co w ogóle chodzi, nie?
No tak jak mówię. No właśnie, co ja zmieniłem u siebie, no?
Co się zmieniło? Grzesiek mówi, kurczę, co ja zmieniłem w swoim jedzeniu, nie? No i potem mówię, kurczę, ta maślanka. No i wygooglowałam i słuchajcie, maślanka rzeczywiście działa na obniżenie ciśnienia. Jesteś żywym tego dowodem, że naprawdę to działa.
No. Że działa. <laughs>
I poczytajcie sobie o właściwościach zdrowotnych maślanki. Maślanka, zresztą kefir, jogurt, każde ma jakieś tam inne działanie, ale akurat tutaj się naprawdę sprawdziło. I jak Józek o tym usłyszał, to nie, to nasz znajomy od razu na drugi dzień poleciał i nakupował maślanek i owoców, no.
No, no. Maślanek. No ale ciekaw jestem właśnie, co on powie na to, nie? Czy będzie konsekwentnie codziennie pił?
Właśnie jak to u niego będzie. Tak.
To jest pytanie. No i ten. Mi akurat to smakuje, fajna rzecz i no.
Mhm. Tak, tak.
Także polecamy Wam maślankę na obniżenie ciśnienia.
Obniżenie ciśnienia. A co, tu mamy teraz dowód nagrać? <laughs>
<laughs> Możemy nagrać.
A jestem ciekaw, no poczekaj, poczekaj.
No właśnie, to
Wyciągnę. Gdzie jest ten? Gdzieś tu był.
tam, teraz tam. Na dole jest.
A tu teraz mi pokaże, bum.
I już kawę wypiłeś nawet, nie? Także ciekawe jest.
No, no, no. Tak. Czekaj, tu. O! <laughs> Teraz ma większe, ale wczoraj nie było, to nie była ta... I tak jest teraz optymalnie, ten drugi jest troszkę wyższy, rozumiesz?
Tak, tak. Mhm.
Ale tak jak mówię, ja miałem 100, kiedyś pamiętam 146 z rana, tak jak teraz.
Mhm.
146 na 98 jakoś tak.
Mhm, mhm. No, także...
Także, no tak jak mówię, no jeszcze teraz dzisiaj kawę już wypiłem, nie?
Mhm.
Bo tak to jeszcze przed kawą mierzyliśmy, nie?
Tak, tak, właśnie.
No.
Ostatnio mierzyliśmy przed.
No.
No, ale zobaczcie, a miał w granicach 135, 140, ponad 140.
No.
No, no widzicie, działa.
To z tych wszystkich dni to jest teraz największy, co mierzyliśmy przez te tygodnie.
A to może się podjarałeś, że cię nagrywam, wiesz, podniosło ci się ciśnienie.
<laughs>
Nie, ale przed chwilą mi mówisz, że mnie strasznie kochasz, Grzesiu, i miłości twoje, wiesz, wpłynęły na to.
No. Nie, bo się popłaczę. <laughs>
Popłakał się, bo słuchajcie, tak mu łzy poszły, bo oglądamy znowu Sanatorium Miłości i tam mówili o tym, jak, no wiecie, jak im umierali partnerzy w związku, mężowie, żony. A Grześ mówi tak, że on sobie tak nie wyobraża, jakby mnie zabrakło i to, ja patrzę i mówię, o łzy lecą. <laughs> O.
No.
<laughs> Nie masz wolnego parkingu? Zaparkuj sobie w ogródku. Można, można. Przychodzę tutaj już drugi raz i się uśmiecham, oglądając to ogłoszenie. Tutaj powstaje blok i piszę na tym, że tutaj powstaje, tutaj powstają mieszkania w pobliżu centrum, w najlepszym położeniu. Pierwszej klasy mieszkania dla najwyższych wymagań. O, dla najwyższych wymagań. Bla, bla, bla. Piękny blok ma tutaj powstać. I tak jak mówię, w pięknej okolicy. Jak jesteś osobą bardzo wymagającą, kup sobie tutaj mieszkanie. Proszę bardzo, tak wygląda okolica. Tu masz jedną stronę. Pamiętaj, że dzisiaj niedziela i dzisiaj jest bardzo, bardzo spokojnie. A tu masz drugą stronę. Wydaje mi się, że to jest odkrycie mojego życia, bo nigdy nie widziałam, jak ktoś ma bardzo wysokie, <laughs> znowu zapomniałam, wymagania, to pragnie czegoś takiego. Ojeju, jeju. A tutaj macie straż pożarną, żeby was od czasu do czasu obudziła. <laughs> Nieźle, nie? Jak to potrafią pięknie ubrać w słowa te wszystkie reklamy. Otwierają u nas nowy sklep. Mieszkać ze sztuką. Proszę bardzo. Przyjdziemy, zobaczymy. Jaka ładna reklama. Aj, was kommt denn da? Ojej, co tutaj będzie? No to będzie. <laughs> Jestem ciekawa, bo to widzę, że pan, zobaczcie, sam tworzy.